Cześć! Witam Was w dwudziestym drugim odcinku podcastu. Dzisiaj porozmawiamy o rozwoju mowy dziecka w pierwszym roku życia. To niezwykle dynamiczny czas, w którym maluchy uczą się komunikacji ze światem na różne sposoby. Choć tak naprawdę zdolności językowe zaczynają kształtować się jeszcze przed narodzinami, a my, jako rodzice, możemy ten rozwój stymulować. Więcej na ten temat przeczytasz w darmowym P D F-ie, do którego link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Jednak to właśnie pierwszy rok życia stanowi fundament przyszłej komunikacji. W tym odcinku opowiem Wam o etapach rozwoju mowy, praktycznych wskazówkach dla rodziców i ciekawostkach, które mogą Was zaskoczyć. Przejdźmy zatem przez etapy rozwoju mowy w pierwszym roku życia dziecka. Drugi miesiąc życia. W tym okresie dziecko zaczyna wokalizować pierwsze samogłoski, takie jak a, e czy u. Oprócz tego możesz usłyszeć dźwięki przypominające piski, mlaśnięcia czy westchnienia, które na tym etapie nie przypominają jeszcze ludzkiego języka. To jednak pozytywna oznaka, że aparat mowy rozwija się prawidłowo, a nasza pociecha realizuje potrzebę nawiązywania relacji z otoczeniem. Jak możesz wspierać malucha na tym etapie? Odpowiadaj na dźwięki wypowiadane przez dziecko. Możesz je naśladować lub opowiadać o tym, co właśnie robisz. Daj dziecku przestrzeń na odpowiedź i słuchaj uważnie tego, co próbuje ci powiedzieć. W ten sposób wspierasz budowanie pierwszej formy dialogu. Nie zapomnij również o ogromnej roli, jaką w życiu dziecka odgrywają piosenki i wierszyki. Wprowadzaj te elementy zabawy do waszej codzienności, tak by dziecko zdobywało doświadczenie melodii, rytmu czy rymów. Czwarty miesiąc życia. Na tym etapie dziecko trenuje wypowiadanie samogłosek i zaczyna dodawać do nich pierwsze spółgłoski, takie jak my, b czy g.
Maluch bawi się dźwiękami i widać, że sprawia mu to przyjemność. Czasem dziecko może wyglądać na zaskoczone dźwiękiem, które samo wydało, i próbować go powtórzyć. Malec eksperymentuje z głośnością, a także ćwiczy różne tonacje. W tym okresie warto zatem zachęcać dziecko do rozmawiania i proponować mu zabawy oparte na mimice i wydawaniu dźwięków z różnymi intonacjami, które dla dorosłego mogą wydawać się przerysowane. Dla dziecka to świetna zabawa, forma budowania silnej więzi i tworzenia przestrzeni do poznawania własnych możliwości dźwiękowych. Szósty miesiąc życia. To czas, gdy dziecko zaczyna powtarzać sylaby charakterystyczne dla jego języka narodowego, takie jak ba, da czy ma. Pojawia się tak zwane gaworzenie samonaśladowcze, które polega na tym, że dziecko, bawiąc się swoim głosem, powtarza dźwięki, które samo wydało. Tworzy zatem charakterystyczne sekwencje sylab, na przykład mama, mama albo baba, baba. Powstałym dźwiękom czy wyrazom dziecko nie nadaje jednak znaczenia. Gaworzenie pełni raczej kolejną formę treningu aparatu mowy, przygotowując malucha do operowania językiem. Co możesz zrobić, aby wspierać rozwój mowy dziecka na tym etapie? Przede wszystkim reaguj na gaworzenie. Prowadź proste dialogi, używając krótkich, powtarzalnych zdań. Staraj się odpowiadać dziecku, wykorzystując różne intonacje i nadając głosu melodyjności. Takie działania będą przyciągać uwagę malucha i zachęcać go do produkowania kolejnych dźwięków. Ósmy miesiąc życia. Maluch zaczyna naśladować zasłyszane sylaby, samodzielnie wokalizuje różne dźwięki i zaczyna rozumieć wypowiedzi o zabarwieniu emocjonalnym. Jeśli mówimy do dziecka radośnie, prawdopodobnie odpowie nam uśmiechem lub głośniejszym gaworzeniem. Warto używać emocjonalnych wypowiedzi i podkreślać je gestami. Takie działania wspierają rozwój mowy dziecka i wzmacniają jego chęć do podejmowania dialogu. Warto, aby do dziecka mówiły także osoby spoza jego najbliższego otoczenia. W ten sposób maluch zdobywa coraz to bogatsze doświadczenia i uczy się mimiki różnych twarzy.
Im więcej mówimy do dziecka, tym chętniej będzie nawiązywało z nami dialog. Ważne jednak, aby nie przeciążać malucha i nie zalewać go potokiem słów i długich zdań. Pamiętaj o tym, aby dać mu przestrzeń na udzielenie ci odpowiedzi na swój własny sposób. Dobrym nawykiem będzie również czytanie dziecku książeczek i wierszyków. Dziewiąty miesiąc życia. To bardzo ważny moment w rozwoju człowieka, bowiem to właśnie na tym etapie pojawia się gest wskazywania palcem. Jest to sposób, w jaki dziecko zaczyna rozwijać tak zwane pole wspólnej uwagi, które jest istotne zarówno z punktu widzenia rozwoju mowy, jak i rozwoju emocjonalnego i społecznego dziecka. Maluch nawiązuje kontakt wzrokowy z rodzicem i wskazuje przedmiot, który go interesuje. W ten sposób w przestrzeni pojawiają się już nie dwa, a trzy elementy rozmowy. Dziecko zaczyna również rozumieć proste komunikaty, takie jak popatrz czy daj. To przełomowy moment w rozwoju mowy. Co możesz zrobić, aby go wspierać? Oprócz wszystkich czynności i zabaw proponowanych na wcześniejszych etapach, możesz także nazywać przedmioty, które dziecko wskazuje. Używaj do tego prostych słów i zdań, by wzmacniać ich zrozumienie. W ten sposób będziesz wzbogacać słownictwo dziecka. Pokazujesz mu również, że gest wskazywania palcem jest tak naprawdę postawionym przez nie pytaniem, co to jest? I że może w ten sposób dowiedzieć się więcej o przedmiotach, które je zainteresują. Dziesiąty miesiąc życia. Na tym etapie możemy zauważyć, że dziecko zaczyna wypowiadać pierwsze wyrazy zbudowane z sylab otwartych, na przykład mama czy tata, i robi to w sposób intencjonalny. Rozumie również proste słowa, najczęściej rzeczowniki w mianowniku. Możesz ten proces wspierać poprzez powtarzanie wypowiadanych przez dziecko wyrazów i nazywanie osób oraz przedmiotów z jego otoczenia. Teraz maluch nabywa nowe słowa coraz szybciej i cieszy się, kiedy otoczenie reaguje odpowiednio na to, gdy mówi. Uczy się, że jego słowa mogą mieć moc sprawczą i chętnie poznaje nowe wyrazy, choć niekoniecznie musi się to wiązać z ich powtarzaniem czy zapamiętaniem.
Dwunasty miesiąc życia. Pierwszy rok życia to czas, kiedy maluch zaczyna rozumieć proste polecenia, na przykład podaj piłkę. Potrafi również rozpoznawać niektóre nazwy osób, przedmiotów czy czynności. Zwykle tych, które są codziennie powtarzane i nazywane przez dorosłego oraz dotyczą jego najbliższego otoczenia. Maluch potrafi już samodzielnie wypowiadać kilka wyrazów i powtarzać sylaby oraz słowa usłyszane od dorosłych. To zatem doskonały moment na zabawy językowe, takie jak gdzie jest misio czy jak robi piesek. W ten sposób zachęcamy dziecko do aktywnego uczestniczenia w rozmowie. Praktyczne wskazówki dla rodziców. Podsumowując, jak można wspierać rozwój mowy dziecka? Oto kilka praktycznych porad. jeden. Mów do dziecka od pierwszych dni jego życia. Opowiadaj o tym, co robisz i nazywaj otaczające je przedmioty. dwa. Czytaj proste książeczki z dużymi obrazkami i krótkimi tekstami. trzy. Śpiewaj piosenki i mów rymowanki, na przykład sroczka kaszkę warzyła. cztery. Reaguj na dźwięki wydawane przez dziecko i odpowiadaj na nie, tworząc dialog. pięć. Wzmacniaj komunikację niewerbalną. Używaj gestów i mimiki. sześć. Daj dziecku przestrzeń na udzielenie ci odpowiedzi. siedem. Baw się. Niech komunikacja sprawia dziecku przyjemność i będzie miłą formą budowania relacji z otoczeniem. Rozwój mowy w pierwszym roku życia to fascynujący proces, w którym każdy dźwięk, gest czy słowo mają ogromne znaczenie. To właśnie codzienne rozmowy, gesty i zabawy językowe budują fundament, na którym dziecko opiera swoje umiejętności komunikacyjne przez całe życie. Pamiętaj, że Twoje wsparcie jako rodzica jest niezastąpione. To Ty jesteś dla dziecka pierwszym nauczycielem języka. Mów do malucha od pierwszych chwil. Baw się z nim w naśladowanie dźwięków. Śpiewaj piosenki i czytaj książeczki. Nawet drobne gesty, jak reagowanie na jego gaworzenie czy odpowiadanie na pytanie, co to jest, potrafią znacząco wpływać na jego rozwój.
Dzieci, które mają wokół siebie bogate środowisko językowe, rozwijają nie tylko zdolności komunikacyjne, ale również więź z bliskimi, pewność siebie i ciekawość świata. Nigdy nie jest za wcześnie, aby wspierać rozwój mowy, ale pamiętaj, kluczowe jest to, aby wszystko odbywało się w atmosferze zabawy i miłości. Nie ma nic piękniejszego niż widok malucha, który z radością odkrywa świat języka, a ty masz w tym procesie kluczową rolę. Na koniec zachęcam Was do dzielenia się swoimi doświadczeniami. Jakie były pierwsze dźwięki lub słowa Waszych maluchów? Dajcie znać w komentarzach. I jak zawsze, nie zapomnijcie dać kciuka w górę i kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Jak zwykle pierwszy poniedziałek miesiąca.